Talar Zygmunta trzeciego, czyli moneta ceniona zarówno przez laików, jak i zaawansowanych kolekcjonerów. Dlaczego? No, co tu dużo mówić. Estyma rozmiaru. Efektowne monety, jakimi są talarami, w ładnych stanach, takim jak mamy tutaj, są cenione od zawsze i, na, i zawsze będą cenione. Tu mamy egzemplarz w patynie starego zbioru z dobrym reliefem. Talar jest bezdefektowy, bez dość często spotykanych uszkodzeń obrzeża, jakichś śladów po zawieszkach. Przejedziemy szybko właśnie po obrzeżu. Z połyskiem zachowanym moneta. Rocznik, w roczniku tym występuje kilka, główny, kilka odmian legendowych, kilkanaście, dziesiąt nawet odmian legendowych, ale taką podstawową odmianą, w której się wyróżnia, jest umiejscowienie herbu półkozic. Tutaj na wiarsie pod popiersiem zamiast pod tarczami herbowymi. Pozycja siedemset siedemdziesiąt osiem.